W środku tylko mrok i cisza. Światło latarek tnie ciemność jak ostrze. Każdy krok brzmi zbyt głośno. Każdy cień wygląda zbyt prawdziwie. Tu, pod ziemią, wszystko wydaje się żyć własnym życiem. A my idziemy dalej. W głąb, gdzie kończy się światło.
Okej, moi drodzy, udało się dostać do kopalni, więc ruszamy ku przygodzie. Na początku mamy potężny chodnik transportowy. Na samym wejściu możemy zobaczyć jakieś łańcuchy, które wystają ze stropu. Z racji, że obiekt ma być bardzo duży, postaram nagrywać się tutaj najciekawsze rzeczy, jakie możemy natrafić na swojej drodze. Jedną z takich rzeczy na pewno jest obudowa górnicza. Towarzysze mojej wyprawy poszli przodem, żeby nie przeszkadzać nam w nagraniu. Zobaczcie. Stalowa obudowa górnicza wypełniona takimi betonowymi bloczkami. Ten fragment kopalni musiał być niestabilny, dlatego górnicy postanowili zabezpieczyć go w ten sposób. Chodnik jak chodnik. Będziemy szli, będziemy próbować dostać się do jakichś komór wydobywczych. Na razie jest to jeden długi chodnik o przekroju 2 na 2,5 metra wysokości. Więc szyny i podkłady zostały stąd wywiezione podczas zamknięcia kopalni. Pierwsze oznaczenia i pierwsze rozwidlenie na naszej drodze. Udamy się w lewo.
Dochodzimy do pierwszej komory wydobywczej. Potężna podziemna hala. Za chwilę spróbuję zmierzyć to dalmierzem, bo posiadam taki. Zobaczcie, szyna, łańcuchy i potężna hala. Posiadam taki dalmierz, który wożę ze sobą właśnie na takie okazje, ale kurde, nie widzę tej czerwonej kropki na suficie. Tu jest, tu jest, jest, jest. No nie wiem, walimy na 15,5 metra. Tyle wysokości ma ta hala. Potężna. Można powiedzieć, że jak wieżowiec. Zobaczcie, jak gładkie są tutaj ociosy. Wyglądają, jakby były wybetonowane. W rzeczywistości jest to łupek, który rozwarstwia się tutaj pionowo. Fragmenty starych drabin, węże na powietrze różnych przekrojów i kolejna komora wyrobiskowa. Zobaczcie, dochodzimy do takiej tamy powietrznej. Było tu zasłonięte w celu regulacji powietrza. Szczątki zbutwiałego drewna, fragment drewnianej drabiny, podpora górnicza oraz magazyn lutni, czyli rur, które doprowadzały świeże powietrze do kopalni.
Stary zbiornik na sprężone powietrze. Znajdujemy się w jakimś warsztacie. Zobaczcie, był tutaj kanał. Można było tutaj naprawiać elektryczne lokomotywy. Pod stropem zawieszona była suwnica do podnoszenia. Na tej ścianie wisiały narzędzia. Zachował się element do przerzucania torów. Jest tutaj zwrotnica kolejowa, która prowadzi do warsztatu lokomotyw i zapewne do pomieszczenia, w którym były ładowane akumulatory. Wyraźnie wyczuwalny tutaj jest zapach smarów. Zobaczcie, na końcu był jakiś kanał, ceglane pomieszczenie. Jedna ze ścian jest oczywiście naturalną skałą. Na swojej drodze spotykaliśmy już węże do sprężonego powietrza. Przyszedł czas na stalowe rury, którym płynęło właśnie powietrze pod dużym ciśnieniem. Zachował się jeszcze zawór z końcówką gumowego węża. Zobaczcie, przepiękna stalowa obudowa, tym razem obudowana drewnem. Słupy. Obudowy na naszej drodze. Mamy troszkę wody na spągu. Próbuję przejść bokiem po tych blachach, po tym rumorzu.
Zobaczcie. Bardzo ciekawe miejsce. Syp urobku. Tu podjeżdżały wagoniki i urobek z góry zrzucany właśnie był tutaj, do tych wagonów, za pomocą tego drewnianego szybu, który idzie tam do góry, a który jest cały zawalony. Tym razem przepiękna betonowa obudowa, podparta tak naprawdę kawałkiem drewna. Niezbyt to stabilnie wygląda, nie. Pod drewnem jest stal. Drewno mogło służyć do tego, żeby w łatwy sposób przyczepić do niego jakieś instalacje typu kable i rury. Tutaj spąg już mamy bardzo, bardzo błotnisty. A te wyrobisko już jest bardzo, bardzo surowe. Nie wygląda to na chodnik transportowy, a raczej na wyrobisko górnicze. Ostre skały. Zobaczcie, jeszcze wiertło tutaj, które utknęło górnikom. Takich rzeczy nie da się już wydobyć. Zobaczcie, wyłącznik krańcowy. Wagonik, gdy dojeżdżał, uderzał w tą taśmę. Taśma szła do tyłu i zatrzymywała wagonik. Stalowe drzwi. Spróbujemy je otworzyć. Czyli kolejna śluza, a za nią kolejna. Zobaczcie, na boku wiszą jeszcze łańcuchy, na których podwieszona była instalacja w tej kopalni. Mijamy kolejne drzwi naszej śluzy. Tu znajdował się taki mechanizm na sprężone powietrze, który uniemożliwiał otworzenie się tych drzwi samoistnie. Chodnik nam się rozwidla w lewo i na wprost. Pójdziemy kawałek na wprost,
Ten chodnik do wejścia głównego.
żeby się nie pogubić.
To jest szeroki do wyjścia, nie?
Może już nie.
Przecież tam było powyżej 2000 metrów.
Sezon się kończy w marcu.
No narciarski, ale śnieg jeszcze ile leży. No pamiętasz, jakie dojście było?
Ale no ja bym poszedł już kratą.
Napotykamy na kolejną kurtynę, która miała regulować tutaj powietrze. Skrzynka elektryczna. Pozostałość, ale zobaczcie, jest tablica informująca o zawartości gazów. W 22 roku nie wykryto tutaj gazów niebezpiecznych, a tlen był w normie. Myślę, że przez parę lat nic się nie zmieniło. Kopalnia jest ogromna, nie da się nagrać tutaj wszystkiego, więc wybieram takie smaczki. Pójdę tam, gdzie towarzysze mojej wyprawy. Zobaczcie, potężna kolejna komora. Może nie taka wysoka, jak pokazywałem wam wcześniej. Korytarz, ale chciałem wam pokazać to bardzo ciekawe miejsce. Coś na zasadzie sejfu, w którym mógł być przechowywany materiał wybuchowy do strzelania. Potężny zamek. Tak to wygląda. Mogę się oczywiście mylić, ale jedyne, co mi przychodzi na myśl, to właśnie to. W takiej komorze mogły być trzymane niewielkie ilości ładunku, by móc wsadzić go w wywiercone otwory strzelnicze. Ciężkie warunki, duszno, parno, wilgotno. To wszystko sprzyja rozwojowi wszelkiego rodzaju grzybów. Grzybów takich, które rosną pod ziemią. Tu pokryły drewniane elementy. Zobaczcie. Super drabina pokryta białą grzybnią. I kolejny grzyb. Tym razem wyrósł na wodzie. Podejrzewam, że jest to związane z próchniejącym podkładem kolejowym.
Bardzo ciekawe przejście z jednej komory wyrobiskowej do drugiej. Taki łącznik. Zobaczcie na te ostre skały. Nie wiem, czy to tak widać w kamerze, ale naprawdę efekt jest imponujący. Kolejne drabiny. Ta kopalnia jest naprawdę fascynująca pod tym względem. Ja wiem, że dla was może się wydawać to zwykłą drabiną, ale spotkać taką drabinę, która ma naprawdę mnóstwo lat, może nawet ze 100, to jest bardzo ciekawe. Choć obstawiam, że te mają około 30-40. Słuchajcie, przepiękna obudowa górnicza w łukowym kształcie. Pozostałość skrzynki energetycznej, instrukcja pierwszej pomocy, jakaś krata, czyli śluza. Przesuwamy się na wprost. Zobaczcie, super lampa. Tu już jest mega. Można powiedzieć, że tutaj w tej części kopalni wyposażenie zachowało się w oryginale. Zobaczcie, jeszcze jakiś schowek z super regałem i lampą. Przepiękne skrzyżowanie w naszej kopalni. Podążamy sobie już teraz tymi bardziej nowoczesnymi chodnikami. I kolejne skrzyżowanie z zakrętem. W tym momencie kopalnia idzie takim wężem.
Cały czas poruszamy się wzdłuż torowiska, by dojść do potężnej śluzy, która wygląda wręcz jak śluza do drzwi, do jakiegoś schronu. Bardzo potężne drzwi, bardzo masywne. Już nie wiem, która na mojej drodze śluza powietrzna z takiej płachty, a za nią jak zwykle skarby, no skarby dla mnie oczywiście. Stalowe drzwi, które kiedyś tutaj były zamiast tej płachty i przepiękna obudowa górnicza. Tutaj wykonana z takiej siatki, przez którą przechodzą pręty, takiej płachty. Bardzo ciekawa rzecz. Tutaj kawałek zawalonego chodnika, ale bardzo, bardzo ciekawy. Zobaczcie, było przemurowanie i tutaj zostały tylko stalowe stemple i obudowa. Dalej chodnik się zawalił. Kolejna bardzo ciekawa odnoga, na której dnie spągu spoczywają drabiny oraz obudowy górnicze. Tam górnicy zaczopowali to, bo chodnik im się obwalał. Te siatki mogą sugerować to, że chcieli to z czasem zalać jakimś może betonem. Tak to by wyglądało. My jesteśmy tu już bardzo, bardzo długo. Wybieram dla Was tylko takie kąski. Bo zobaczcie, no ta kopalnia co chwilę nam się rozwidla, to w prawo, to w lewo. Są potężne komory wyrobiskowe. No i jakbym miał to dla Was wszystko nagrywać, to ten film by trwał w nieskończoność, więc postanowiłem wybierać dla Was najciekawsze fragmenty. Bardzo ciekawy rejon. Kolejne obudowy górnicze na naszej trasie. Wchodzimy do jakiegoś chodnika, który jest dosyć mocno zalany. Tu jest woda.
Zobaczcie na ten znak. Wygląda jak droga z pierwszeństwem przejazdu. Cisza. Za moimi plecami tylko ciemność. Tak to mniej więcej tutaj wszystko wygląda. Ja pokazałem Państwu niewielki fragment ogromnej kilkupoziomowej kopalni. Myślę, że i tym razem udało mi się pokazać Państwu coś ciekawego. To cześć, do następnego. A ja w tej ciszy i ciemności udaję się w kierunku wyjścia.